W tym odcinku uczymy się rozpoznawać godziny na zegarze, na takim zegarze, który ma wskazówki. To teraz widzieliście już kilka y, zegarów i opisaliśmy sobie, jak odczytywać godziny. Jak będą wyglądały zegary na Waszych kartkówkach i sprawdzianach? Po pierwsze, na zegarze zaznaczone są godziny. Za, tu na środku jest godzina dwunasta, później pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta i jedenasta. I mam dla Was takie zadanie, żebyście na kartce spróbowali narysować taki zegar. Zobaczcie, jak ja to robiłam i też spróbujcie zrobić tak samo, bo rysowanie zegarów będzie Wam potrzebne, gdy będziecie musieli na przykład na kartkówce albo sprawdzianie zaznaczyć na zegarze którąś godzinę. Zaczynamy od tego, że rysujemy okrąg i zaznaczamy kropeczkę w środku. W tej kropeczce będziemy mocować wskazówki, a zegar ma dwie wskazówki, godzinową i minutową. Wskazówka godzinowa to jest ta krótsza. To teraz tak. Jeżeli chcecie zaznaczyć na zegarze godziny, to najlepiej zaznaczcie sobie najpierw takie cztery kreseczki. Ja też tak wcześniej yy, zaznaczyłam. I teraz zobaczcie. Te cztery kreseczki podają nam godzinę dwunastą, trzecią, szóstą i dziewiątą. Żeby później równo mniej więcej zaznaczyć kreseczki, to każdy taki łuk, który nam tutaj powstał, macie cztery łuki, będziecie zaznaczać, dzielić na trzy równe części, czyli potrzebujecie dwóch kresek. Czyli teraz myślicie, jak ten łuk podzielić na trzy równe części? Raz, dwa. Jak ten łuk podzielić na trzy równe części? I ten łuk też na trzy równe części. Czyli umiemy już zrobić w miarę równo kreski. Teraz podpisujemy. Tu jest godzina dwunasta, później pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta. Uwaga! Czasami na zegarach zobaczycie liczby rzymskie. Jeżeli w waszym domu jest taki zegar z cyframi rzymskimi, to nie przejmujcie się tym, jeżeli jeszcze nie umiecie cyf- pisać cyframi rzymskimi. Ja tutaj napiszę, dla tych, którzy już poznali cyfry rzymskie, wpisujemy godzina pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta i dwunasta.
Zobaczcie, tutaj mamy wpisane cyfry rzymskie, ale powiedzmy, że Wy jeszcze nie mieliście cyfr rzymskich i nie wiecie, że na przykład to jest cztery. To nic, zawsze patrząc na zegar, nieważne czy tutaj będą zapisane cyfry arabskie czy rzymskie, czy w ogóle ich nie będzie, bo czasami zobaczycie, jak popatrzycie na tarczę zegarów waszych rodziców, to czasami jest w ogóle taki zegar, który ma, jest w ogóle bez żadnych cyfr. Wtedy na początku będzie ciężko odczytywać z niego, która jest godzina, ale jak dojdziemy do wprawy, to zobaczycie, że to nie jest problem, bo wy zawsze w głowie musicie sobie tak ustawić, że nieważne, czy tutaj są napisane cyfry rzymskie, czy arabskie, czy w ogóle ich nie ma, to my wiemy, patrząc na zegar, że to, co jest tutaj na górze, to jest dwanaście, później jest godzina pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta. Tak samo tutaj. Powiedzmy, że jest zegar, który nie ma żadnych liczb wpisanych w środku, a my wpisujemy godzinę dwunastą, tak możemy w głowie lub na kartce, pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą, dziewiątą, dziesiątą i jedenastą. Dobrze, czyli już umiemy rysować tarczę zegara. I teraz w tarczy zegara są dwie wskazówki. Jest wskazówka krótsza, taka będzie u nas to taka mniejsza strzałeczka. To jest wskazówka godzinowa, a dłuższa wskazówka, czyli ja zaznaczę ją dłuższą strzałeczką, to jest wskazówka minutowa. Czyli jak popatrzycie na zegarek, zobaczycie dłuższą wskazówkę, to jest minutowa, a krótsza wskazówka to jest godzinowa. I w tym odcinku ćwiczymy odczytywanie tylko pełnych godzin. Żeby była pełna godzina, to wskazówka minutowa, czyli ta dłuższa, musi być ustawiona na dwunastce. I dzisiaj tylko zajmujemy się takimi godzinami, gdzie dłuższa wskazówka ustawiona jest na dwunastce. Czyli wskazówka minutowa jest na dwunastce, a krótsza wskazówka będzie wskazywała nam, która jest pełna godzina. I teraz zobaczcie, jeżeli wskazówka godzinowa będzie tutaj, my patrzymy tak. Wskazówka minutowa jest na dwunastce, czyli godzina jest pełna, czyli nie ma jakichś minut przed po, czyli jest równa. I teraz która? O tym nam mówi mała wskazówka. Czyli jeżeli wskazówka jest na jedynce, to mówimy, że jest godzina pierwsza. Ale uwaga, to może być godzina pierwsza w nocy albo w dzień. To jak się nazywa godzina pierwsza w ciągu dnia? I ja teraz z Wami przećwiczę zapisywanie pełnych godzin, zarówno tych, które są z rana, jak i tych, które są po południu czy w nocy.
Gdybyśmy szli godzinami po kolei tutaj yy, wyznaczali je. Godzina pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta. I później jest godzina trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, a tutaj dwudziesta czwarta. Czyli pierwsze, co musicie się nauczyć, że godzina pierwsza to w ciągu dnia jest trzynasta, bo w zadaniach będziecie musieli podać albo dwie godziny, czyli taki układ wskazówek jest zarówno o pierwszej w nocy, jak i o godzinie trzynastej. Czyli pasuje nam to dla pierwszej w nocy i dla godziny trzynastej. Czyli teraz się pouczymy tak. Godzina pierwsza to trzynasta. Dlaczego? Bo okrążyliśmy nasz zegar, była godzina dwunasta, a później trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta i tak dalej. Musicie zapamiętać sobie godzinkę, że to jest pierwsza, to jest trzynasta, druga to jest czternasta, a jeśli nie pamiętacie, to będziecie w głowie robić coś takiego. Doszliśmy do dwunastki, a później była trzynasta, czternasta, czyli dwójka to czternasta. Yy, czy jest godzina dwudziesta piąta? Nie. Kończymy o dwudziestej czwartej i zaczyna się znowu pierwsza, druga, trzecia i tak dalej, i tak dalej. Czyli taki układ wskazówek to godzina pierwsza lub godzina trzynasta. To zobaczmy na taki układ wskazówek. Czyli mamy pełną godzinę, bo wskazówka minutowa jest na dwunastce, czyli wiem, że będzie to pełna godzina, czyli nie będzie żadnej po ani przed minut, tylko będzie pełna godzina, czyli zero zero na końcu. I teraz mam na czwórce. To jest to godzina czwarta albo po południu, która? No to była dwunasta, trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, czyli godzina szesnasta. To teraz zgadnijcie, która to pełna godzina. Patrzę, wiem, że jest to pełna godzina, ponieważ minutowa wskazówka jest na dwunastce, a krótka, czyli godzinowa, jest na dziesiątce, czyli jest to godzina dziesiąta. Dziesiąta z rana, a gdyby była noc, to która to by była godzina? To znowu muszę zapamiętać, że to jest tak, dwunasta, później trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga. Czyli dziesiąta to godzina dwudziesta druga. I kolejna zagadka.
Która to godzina? Wiem, że jest to pełna godzina, bo wskazówka minutowa jest na dwunastce. A tutaj jestem na dziewiątce. Czyli albo będzie to godzina dziewiąta, dziewiąta rano, a jeśli to już jest wieczór, to która to godzina? Pierwsza to trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza. Godzina dwudziesta pierwsza. To zróbmy sobie jeszcze taką tabelkę. Godzina pierwsza, druga, trzecia, aż do dwunastki. To jak to będzie po południu? Była pierwsza dwunasta, pierwsza to trzynasta. Czyli jeśli będzie po południu, to będzie trzynasta, druga to będzie czternasta, trzecia to piętnasta, czwarta szesnasta i tak dalej. Dobrze, to teraz zmażę tablicę i zrobimy kolejne przykłady. To jest zadanie dla Was. Zapauzujcie sobie na chwilkę, przerysujcie sobie te tarcze zegara i spróbujcie odgadnąć, która godzina zaznaczona jest na tych zegarach. A później, jak już zrobicie, czyli wypiszecie wszędzie tutaj na dole godzinę, którą wskazuje dany zegar, to przewincie sobie filmik dalej i sprawdźcie, czy wyszło nam tak samo. A ja teraz razem z Wami przejdę każdą tarczę po kolei. Pierwsza. Już pisałam liczby na naszej tarczy, czyli mam godzinę pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą i tak dalej. Widzę, że jest to pełna godzina, bo wskazówka minutowa jest na dwunastce. To teraz zobaczmy, jaka jest wskazówka godzinowa. Wskazówka godzinowa jest na piątce, czyli to mi mówi, że to jest godzina piąta. Ale gdyby to było po południu, a nie nad ranem, to która to by była godzina? Tu jest dwunasta, trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, siedemnasta. Czyli to jest piąta rano albo siedemnasta po południu. To idziemy dalej. Tutaj mam utrudnienie, bo mam zegarek, który nie ma wypisanych godzin na tarczy. Więc albo już umiem zegary i wiem, która to jest godzina, albo w głowie, albo też na kartce wypisuję sobie. To była dwunasta, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta i podobnie.
Dwunastka, wskazówka minutowa jest na dwunastce, czyli jest to pełna godzina. Wskazówka godzinowa jest na siódemce, czyli jest to godzina siódma zero zero. A gdy będzie to po południu, to będzie dziewiętnasta. Idziemy dalej. Tu znowu nie mam wypisanych liczb, wypiszę je. I teraz wiem, że jest pełna godzina, czyli będzie zero zero. To jest jedenasta albo dwudziesta trzecia. dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwudziesta trzecia. A tutaj nie widzę wskazówki godzinowej. Dlaczego nie widzimy wskazówki godzinowej na tym zegarze? Oczywiście najpierw sobie wypiszę dwanaście, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Dlaczego nie widzę? Ponieważ wskazówka godzinowa pokryła się z wskazówką minutową, czyli jest jedna na drugiej, dlatego tego na y, naszym rysunku nie widzimy. Ale to nam mówi, że albo jest godzina dwunasta, albo północ. Północ oznaczamy, czyli godzina dwudziesta czwarta, my będziemy oznaczać zero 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 zero. Nie będziemy pisać dwudziesta czwarta, później dziesięć trzydzieści, tylko będziemy pisać zero zero. To jest e, zarezerwowane dla północy. A to jest dwunasta w południe. Dobrze, to już mam nadzieję, że przećwiczyliśmy sobie kilka przykładów, jak odczytywać pełne godziny. Czyli patrzycie teraz na zegarek. Jeżeli wskazówka godzinowa jest ustawiona na jakiejś liczbie, a wskazówka minutowa, to jest bardzo ważne, musi być na dwunastce, wtedy mamy pełną godzinę, umiemy już to odczytywać. Dobrze, to teraz zadanie dla Was troszkę trudniejsze. Ja Wam napiszę godziny, a Wy spróbujcie narysować, zaznaczyć te godziny na tarczach zegara. Czyli spróbujcie zaznaczyć piętnastą, ósmą, dziewiątą i dwudziestą. Na początku ćwiczyliśmy, jak rysować zegar. Czyli zaczynamy od tego, że musimy mieć okrąg. I środek okręgu, gdzie będziemy zaczepiać nasze wskazówki. Później musimy go równo podzielić na dwanaście godzin. Najpierw dzielimy go na cztery, a później każdą taką ćwiartkę jeszcze na trzy, czyli zaznaczamy jeszcze dwie kreseczki w każdej ćwiartce. I teraz tak, godzina piętnasta. Dobra, zaznaczmy jeszcze tutaj liczby.
Godzina piętnasta. Skoro tutaj nie mam żadnych minut po piętnastej, to wskazówka minutowa, czyli ta długa, musi być na dwunastce. A gdzie będzie godzinowa? piętnasta to inaczej która? Tu była dwunasta, trzynasta, czternasta, piętnasta, czyli na trójce. To jest godzina piętnasta. Gdzie zaznaczymy godzinę ósmą? To jest godzina dwunasta, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta. Pełna godzina, czyli wskazówka długa na dwunastkę, a ósemka tutaj. Bo mała wskazówka, czyli wskazówka godzinowa, miała wskazywać godzinę ósmą. To teraz dziewiąta. Na dwunastce długa wskazówka minutowa. Tu jest trójka, szóstka, a tu dziewiątka. Na dziewiątce mała wskazówka godzinowa. I jeszcze jedno, dwudziesta. Rysuję zegar. dwanaście, trzy, sześć, dziewięć. Każdą ćwiartkę dzielę na trzy równe części. Tu jest godzina pierwsza, druga, czwarta, piąta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta. Ponieważ jest to pełna godzina, czyli długa wskazówka minutowa na dwunastce. A gdzie będzie dwudziesta? Jeśli od razu nie kojarzycie, że dwudziestą zaznaczymy tam, gdzie ósmą rano, to możemy policzyć dwanaście, aż dojdę do dwudziestu. trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Czyli dwudziesta, to znaczy wskazówka godzinowa na ósemce, bo dwudziesta e, wieczorem. Wskaza na tarczy zegara jest zaznaczona tak samo jak ósma rano. Dobrze. Mam nadzieję, że mi się uda przygotować dla Was ten zestaw zadań i jeszcze zadania do poćwiczenia z odpowiedziami. W dzisiejszym odcinku dowiedzieliście się, jak wygląda zegar, jak oznaczone są liczby wskazujące godziny, jak narysować zegar, gdy mamy rozwiązać takie zadanie i jak z narysowanego zegara odczytać pełną godzinę. A już w kolejnym odcinku dowiecie się, jak na przykład odczytać dziesiątą trzydzieści albo na, na zegarze tarczowym zaznaczyć siódmą trzydzieści. Zajmiemy się takimi godzinami, gdzie jest w połowie między jedną pełną godziną a drugą pełną godziną. Zapraszam!
Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym do- odcinku dowiecie się, jak odczytywać z zegara godziny, gdzie mamy w pół do którejś. Co znaczy w pół do którejś? Czyli dokładnie w połowie między jedną a drugą godziną. To znaczy w pół do drugiej między pierwszą a drugą. W pół do trzeciej między drugą a trzecią. Dobrze, ale zanim to zrobimy, mała powtórka z tego, co było w, było w poprzednim odcinku. A zatem, czy umiecie narysować zegar? Sprawdźmy. Narysujcie zegar, zaznaczcie środek i podpiszcie liczbę na naszym zegarze. Ja zegar dzielę sobie takimi czterema kreseczkami. Tu jest godzina dwunasta, później każdy taki łuk dzielę na trzy równe części, czyli rysuję dwie kreski. Pierwsza, druga, trzecia. Tu będzie czwarta, piąta, szósta. Ten łuk też podzielę dwoma kreseczkami, tak żeby były trzy równe części. Siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta. Czyli mamy dwanaście godzin na naszej tarczy. I teraz mamy wskazówkę krótszą i dłuższą. Dłuższa to minutowa, a krótsza to godzinowa. To zróbmy mały test, czy dobrze pamiętacie, jak odczytywać pełne godziny. Powiedzcie mi, którą godzinę teraz zaznaczyłam na naszym zegarze. Ponieważ wskazówka minutowa, ta, która jest tutaj, to jest minutowa, znajduje się w dwunastce, a godzinowa na dziesiątce, to wiem, że to jest pełna godzina, bo minutowa jest tutaj. Dziesiąta, czyli godzinowa wskazała nam godzinę dziesiątą, czyli jest godzina dziesiąta zero zero. Ale gdyby to było w nocy, czyli gdy obudzicie się w środku, może nie w środku nocy, gdy obudzicie się o dziesiątej w nocy, to wasz zegarek też wskaże taką godzinę, ale godzina w nocy to jest dwudziesta druga. Dlaczego dwudziesta druga? Ponieważ nasz zegarek zmieścił dwanaście godzin, a doba ma dwadzieścia cztery godziny. Więc gdy jest godzina dwunasta, to następna to będzie trzynasta, czternasta, piętnasta, szesnasta, siedemnasta, osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga. Czyli ten zegarek wskazuje, jeśli to jest rano, to godzinę dziesiątą, jeżeli to jest noc, to godzinę dwudziestą drugą. Wtedy zaczyna się cisza nocna. To robiliśmy w poprzednim odcinku. Jeśli tego nie pamiętacie, to wróćcie do poprzedniego odcinka i zróbcie sobie mały test i przypomnienie. Bo my dzisiaj przechodzimy do godziny niepełnej, ale takiej w połowie. I teraz zobaczcie. To jest wskazówka minutowa. I ona kręci się, przekręca się. W ciągu godziny zrobi nam pełny obrót. Czyli ta minutowa w ciągu godziny, ta długa, obróci się i z powrotem wróci na dwunastkę. Na dwunastkę. To znaczy, że jak minie pół godziny, gdzie będzie wskazówka minutowa? Jeszcze raz, zobaczcie. Na razie zajmiemy się tylko minutową. Powiedzmy, że mamy nasz zegar.
I była godzina taka. To która była godzina? No była pełna godzina, bo tu była dwunastka, tutaj była albo godzina druga w nocy, albo czternasta w ciągu dnia. I czas leci. My powiedzieliśmy, że ta długa wskazówka w ciągu godziny obróci się i wróci na to samo miejsce, czyli wróci do dwunastki. Czyli żeby z drugiej godziny zegarek wskazał nam godzinę trzecią, to ta długa wskazówka musi zrobić pełny obrót. A co zrobi krótka wskazówka? No zastanówmy się, jak, jak wyglądał zegar, który wskazywał godzinę trzy, trzynastą, nie, o godzinę trzecią, czyli tutaj godzinę piętnastą. Ja, bo minęła jedna godzina, czyli dodaliśmy jedną godzinę i nam się z drugiej zrobiła trzecia. No to tak, pamiętamy, że godzina trzecia tu dwanaście, trzy, sześć, dziewięć. Tu mamy wszędzie oczywiście kolejne godzinki. Godzina trzecia, czy tam piętnasta, na zegarze wygląda tak. Więc widzimy tak. Minutowa wskazówka stoi na dwunastce, ale zobaczcie, ona zrobiła nam taki kurs, przeszła tutaj wszystko w ciągu jednej godziny. A co się stało z tą godzinową? Godzinowa w ciągu tej godziny ma się przemieścić tylko od dwójki do trójki, tak? Bo ona ma wskazywać, wcześniej była o tutaj, a teraz przeszła sobie na trójkę. Czyli taki trochę mniejszy kurs zrobi wskazówka godzinowa. Czyli godzinowa przemieści się z dwójki na trójkę, a minutowa przekręci się cały, zrobi kurs dookoła. To w takim razie zastanówmy się, gdzie będą wskazówki, gdy będzie druga trzydzieści. Czyli w połowie drogi, prawda? To gdzie będzie długa wskazówka w połowie drogi? No w połowie drogi, czyli będzie na szóstce, bo ona ma zrobić pełny obrót w ciągu godziny, to w ciągu pół godziny dojdzie do szóstki. Czyli długa wskazówka na szóstce, a gdzie będzie krótka? Skoro krótka przemieściła się tyle w ciągu godziny, to połowę z tego przemieści się w ciągu pół godziny. To lecimy. Druga trzydzieści.
Minutowa ma być na szóstce, a godzinowa w połowie między dwójką a trójką, czyli tak. Czyli między dwójką a trójką to jest dokładnie w połowie, czyli druga trzydzieści.